Aha. Tak, o. Bo jak ci zaatakują pierwsi, 50 zginęło i 42. Uuu. Dobra. Dajemy sobie radę. Tak miało być. Harpie muszą zginąć. Teraz meduzy. Uuu, skamieniali, jak dinozaury. No dobra, jedziemy z tym koksem dalej. O, przyszedł tutaj do nas. Benz. Mam tych. Muszę coś zrobić z tymi wrogami. Za ile mu się kończy oślepienie, nie wiadomo. <sighs> 7 many. No, oślepienie mnie nie stać, na precyzję też nie. To jest ten ból. Klątwa. Najmniejsza skuteczność, 14-20. Co mogę tobie zrobić? Ty się konserwujesz tutaj, więc nie ma problemu. Ewentualnie jeszcze kamienną skórę, czy tam wzmocnienie rzucić. No w zasadzie kamienną skórę? Błogosławieństwo? 10-12, tobie się nie opłaca. To w takim razie... Kamienna skóra. Dwa bonusy do obrony. Tylko jeden debuff. O, pięknie. No, tak miało być. To teraz. Coś jeszcze mogę rzucić? Nie. 3 many. Masz za mało many.
Hehehe. Jeden. O, dwa już padły. A, bo on jeszcze zaatakował, dlatego 3 razy zaatakował. Dobra. No, ładnie. O! Płaszcz błyszczącego kryształu. Jeden kryształ dziennie <laughs> do tamtego klejnociku. Amulet trzeźwego umysłu. Przed szaleństwem chroni. I większy korbacz bobołaków. Atak bohatera o 4 punkty. Dobra. Okej, bierzemy tutaj obronę. I tych medus nie zaczepiamy, bo po co? O, stajnie. To się zaraz przydadzą. Ihihihi. Tam lecę. A to w następnej turze od razu do stajni w takim razie. Rusałkowy krąg. Szczęście podczas następnej bitwy. Jedziemy z tym. Już robię to, co miałem wtedy. To te wataha złe oka. To może się skończyć źle. Wiecie co? Ja w ogóle tutaj pójdę w to miejsce. Czy nawet w to? Cuthbert. 3 tury. 2 tury. Dobra. I wezmę trochę więcej ludzi. Tak, wielu ciekawych rzeczy się dowiaduję i poza tym... O, 2 punkty ataku obrony oraz wiedzy? Dziwne, nic nie dostałem. O! Szaleństwo. No dobra. Chcą walczyć, to nie ma problemu żadnego. Z tymi trzeba uważać, ponieważ oni właśnie zadają ataki na 3 pola. I atakowany jeszcze nie może kontratakować. Zresztą ze wszystkimi. Wszystkie te cerbery. Okej. Tutaj mam 20. I 100 jeszcze halabardierów. Rozpoczynam walkę. I tak. Deszczyk. Ale 300 obrażeń, to jest moc. To jest moc. No dobra, to te środkowe dostaną. I teraz. Świetnie.
Tutaj może być ciężej, ale damy radę. Ważne, żeby tak stawać, żeby nie atakowali dwóch naraz. Okej. To teraz ten. Oh. Kapłani mają moc. O nie! Biedny tutaj stoi. Cóż, będzie się odgryzał. Jeszcze nie mogę nic rzucić, żadnego czaru. O! Chyba nie będzie potrzeby. <laughs> 123 zabitych versus 4 moje. Nauka czarów. Nawigacja. Coś mi się zdaje, że to jest ostatnia misja w tej kampanii. Ale zupełnie nie mogę wam tego obiecać. Jednakże, no zobaczymy. Tyle, że tutaj wody nigdzie nie widzę, więc za bardzo ta nawigacja się nie przyda. Dobra, co możemy zrobić? Siódmy dzień. To jest czas inwestycji. Tak jest, tutaj zamek. Tutaj na nic mnie nie stać, ale mogę zamek. Wow, ile mi brakuje? 19 surowców. Cóż, nie będzie zamku. O! Chyba już w ogóle tonący brzytwy się... Fuck! <laughs> Jak ja mogłem? Uuu. Ilu tutaj mam? 9. Dobranoc! Tchórzliwy Lord Hart ucieka z pola bitwy zamiast zginąć honorowo. No, a teraz dzięki temu mam wywiad właśnie, co tam się dzieje pod ziemią. Okej, Harcie! Musisz tutaj... Tutaj? Nie. Zrekrutuję cię tu. Tak. Hart. Hart i Sania. Spoko. Jedziemy z tymi wszystkimi.
Tak? O, akurat <laughs> tyle zostało mi. I teraz. Harcie. Proszę bardzo, tutaj. Mamy czempionów. A, chyba pośpieszyłem się z tym, ale nic straconego. Ty lecisz tu. Hart, jakie masz jednostki? Sporo, ale mógłbyś mieć więcej. Ty też mógłbyś mieć więcej, ale ty skoczysz tu. Krystianie. Pora jest zabijać. Are you ready? Jedziemy. Najlepiej tędy. Dobra. Już stąd ucieka. Weźmiemy sobie, zajmiemy. O, jeden z twoich żołnierzy nagle krzyczy: Zasadzka! Masz dokładnie tyle czasu, ile potrzeba na wyjęcie broni. Uch. A widać, że oskryptowane, bo równe ilości są. No dobra, ale ostro jest. Mi się podoba. Jedziemy. Tak, zbliżę się. Tym też. Dobra. I tak. Deszczyk czy oślepienie? Deszczyk. <laughs> 69 stworzeń zginęło. To co, tych teraz? No tak, tak trzeba. Kto pierwszy, ten lepszy. Tutaj diabliki. Teraz ty zginiesz. Bo nie ma kontrataku przy atakowaniu ciebie. Nie wiem, czemu nie zaatakował, ale po prostu głupie jest AI. Oho. Będzie jedna z prostszych walk. Ups. Nie uniknę za bardzo tego. Uniknę. No. Bardzo ładnie.
5 kontra tylu. Krystian odnajduje skarb. I zajmuje miasto, które znowu się uzbroiło, jak zobaczyli tylko, że się zbliżam. Mądrze. Dobra, tylko się przybliżę wszystkimi i zaczynamy. Tak jest. To co teraz? Kogo? Tego. Nieźle. Gryfy na gryfy. Jedziemy po kolei. Pięciu to w ogóle mocy nie ma. Gratulacje, geniusze. Szybko się uszczuplają ich siły. Tylko nie mogę tutaj wejść niestety. I nasze. Wspaniale. Jakiś White Moon. Od razu stajnię zbudujemy. To jest podstawa. I co tutaj mogę zdobyć? Nic. Wszystkie wojska wykupione. Mogę wskoczyć do środka. Albo zabić kata. E? Aha. Nie bardzo garnia, jak tędy można przejść i czym można przejść, co jest bardzo dobre. Bo w większości gier jest tak, że możesz nacisnąć i gość mimo tego, że masz zasłonięte, on wyliczy sobie ścieżkę optymalną. Co tutaj akurat przy rysowaniu ścieżek byłoby złe. Szczególnie złe. Dobra, zapiszemy. I jazda. Jak tylko dojdziemy. Świetnie. Tylko bieda. A, nie. Pół lepsza niż są niektórzy przynajmniej.
Niektórzy. Koszary, wieża łuczników. Tutaj areny walk w ogóle nie mam. I na razie nie zanosi się na to, żebym miał. Koszary wezmę, ponieważ krzyżowcy są o wiele mocniejsi od strzelców. Dobra, i wszystkich tych ulepszonych tutaj wykupię. Nie strzelcy. Krzyżowcy. Kapłani. Też chciałbym was, ale niestety. Tak. Mogę kogoś jeszcze zabrać, to zabiorę tych strzelców na ulepszenie. I tutaj ich ulepszę. Tymczasem, Lordzie Harcie. Chciałbyś tu coś kupić pewnie. Tak, niestety kasy nie ma. Ile ja zarabiam miesięcznie? Dziennie. 15 625. <laughs> Spoko. Podoba mi się taki zarobek. Chciałbym zarabiać tyle obecnie. Okej, gdzieś oni indziej mają kapitol. A jak tutaj jest? Też gdzie indziej. A, to ja mam przecież kapitol. A to jest jakoś tak, że ja, jakby oni mieli zrobiony kapitol, to nagle znika ten kapitol. Chociaż głowy za to nie dam. O, tymi mogę go rozwalić. Ale już tam Krystian idzie, więc nie ma problemu. Robimy turę. Tak. Dobra, to ja wskoczę sobie tutaj w podziemia. Świetnie. I dobra, wiem już tutaj. Horda, grupa, horda niedużo. Mam inny pomysł. Po prostu Lord Hart dojdzie do Krystiana, przekaże mu wojska i wtedy... Tak, wtedy zaatakuje. Gdzie jest? O, daleko trochę. Przynajmniej to obecna część tych obecnych. Świetnie. Stoją vis-a-vis, a żaden nie chce się wymienić. W takim razie tutaj ulepszam.
Co jeszcze? Tych. I ponakupuję. Co mogę kupić dobrego? Tych. Kawalerzystów. Krzyżowców. Chyba kawalerzystów tutaj nawet zostawię. Tak. Tak samo jak tych. Mają archaniołów. Niech nie narzekają. Jeszcze gryfy. Tak. No, nieźle. Cuthbert jest gotowy zabijać. Tutaj jest sporo do odkrycia. No ale będziemy tak odkrywali i będzie to się ciągnęło w nieskończoność. Atakujemy. Gdzie jest wejście? Tu jest jedno. Tu drugie. Tu kolejne miasto z tą hordą. Nie jedną nawet. No dobra. Gdzieś musimy napierać. To napieramy w podziemia. Tu czy tu? Tu nie było nas. To będziemy. Tak jest. O, nareszcie przekażesz jakieś tam artefakty. Co to jest ten... Siła taką 4, tutaj 5, a tu 2. Kto ma szansę spotkać Cuthberta? Już bardziej Krystian. Tak samo z tymi tarczami. Obrona o 5, obrona o 2. Dobra. I teraz Lord Hart. Dajesz tutaj, dajesz, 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 dajesz. Co jeszcze ciekawego masz? Nic ciekawego nie masz. Dobra, ale świetnie się sprawiłeś. Zabieramy je na walkę, ale save. I najpierw Lordem Hartem tutaj wrócę. Tak. Dobra, potem powykupujemy. Tymczasem. Zasadzka kolejna. <laughs> Tym razem jestem jeszcze bardziej wyekwipowany do rozprawienia się z takimi zasadzkami. Jakoś tu dojdę. Będzie blisko. No, z tej pozycji też wszędzie blisko. I tak. Wy to w ogóle rekreacyjnie sobie stoicie we dwójkę.
Zaczynamy. Wypalarka. I deszcz meteorytów. Oh yes! <laughs> To jest moc. I tak. Idziemy z tymi teraz. I zaraz ktoś rozwali Cerbery. Już wiadomo kto. 6 nam zginęło. 1500. I kolejna walka. Tym razem może być już... Nie no, tak samo ciekawa. W zasadzie, bo znowu deszczyk meteorytów zaraz poleci. <laughs> To był dobry dźwięk. Dobra, teraz deszczyk. Oh yes. To wy jesteście najmocniejsi tutaj. Już nie. <laughs> Próbuj. Co, tak to sobie możesz atakować. Dobra, teraz tego. Jeden został. Tak właśnie się ledwo co z nóg nie zwaliło go. Tak się zabujał do tyłu. Dobra, tym nic nie mogę zrobić. Tym mogę. <laughs> Dobra, koniec. Tak jest. Jakiegoś kalta zabiliśmy. I mamy naukę czarów od razu, bo to jedyna umiejętność, której jeszcze nie rozwinęliśmy na maksa. Super. Stajnie od razu. Rzeczywiście, tu nie ma kapitolu. Ale to by było dziwne, jakby burzyło się przez to, że zajmuje się. Może ja coś bajdurzę. Tak, tak. Oczywiście wszystko wykupili. A jakże.
Jakoś... Dobra, niech będzie tak. Co tutaj? Nic nowego. I lecimy. Nie musimy tutaj. Tu zajrzeliśmy. I fryty jakiś artefakt kolejny. Mhm. Teraz zapiszę. Tak, jedziemy tutaj. O! Ha! To będzie ciekawe, ale dopiero w następnej turze. Tak więc... Muszę niestety kończyć, więc do zobaczenia! Trzymajcie się!